Jesteśmy! Dosyć mocno wieje.
Witamy teraz na, na rynku w Darłowie, tak, przed nami tutaj ratusz miejski.
Podróże Eryka Pomorskiego.
Pomorskiego. Nie no, bardzo postać, którą wiesz, mało się u nas słyszy.
Ku powieści tej nakłoń ucha.
Jedziemy, jedziemy na wycieczkę.
Czołem, czołem, moi drodzy, witajcie.
Skrzydlata wycieczka. Lecimy do, do Darłowa. Będziemy zwiedzać zamek, będziemy zwiedzać, może nad morze wpadniemy, Stare Miasto.
Stare miasto, na pewno nad morze.
E, pogoda jakoś strasznie nie dopisuje, ale wiecie, no, to nas jeszcze nie, nie, nie przestraszyło nas to nigdy jeszcze.
Jesteśmy już w tym pasie nadmorskim, minęliśmy Dąbki, teraz kolejne jakieś miejscowości. Także oglądamy z zainteresowaniem, bo mimo tego, że niedaleko mieszkamy, to w sumie nie tak często nam się zdarza przyjechać w tą stronę przynajmniej.
O. Bocian, chwała każdej miejscowości.
No ale bociana nie ma, jest taka, wiesz, gniazda.
No nie ma, nie ma, czeka.
Ale słyszałem, że pierwszy bocian już w Bydgoszczy zawitał, także bociany zaczynają wracać.
O. No, także jedziemy, jedziemy i zobaczymy, zobaczymy, co nam się uda nagrać, jakie, jakie ciekawe rzeczy.
Przedstaw naszą, wiesz, może resztę ekipy.
Czy ekipa się chce dać przedstawić, czy nie przedstawiać jej?
Przynajmniej część.
Nie za bardzo, to w drugą stronę idę.
To obróć się w drugą stronę.
O, jest przedstawiciel Incognito i tam jeszcze dwóch innych przedstawicieli.
Tam są ten. Tamci są incognito bono, jak to mówią.
Witamy, witamy, witamy.
Czołem, czołem.
Jesteśmy w Darłowie przed bramą kamienną, zwaną też Wysoką. Tak jest.
Panowi Szarfowi się tak spodobało Darłowo, że aż wystąpił z szeregu do przodu.
Tak, z czternastego wieku. Bo wiem, że, że nas może być kiepsko słychać, dlatego, dlatego mówię przez te wszystkie samochody i, i całą resztę. Także zapraszamy do Darłowa, zapraszamy wejściem do Darłowa. Dojechaliśmy.
Jak wygląda brama wysoka, brama kamienna? I co? Przejdźmy przez nią.
Ogólnie przejazd na zakaz dla ludzi.
Proszę zoom na ten zakaz.
Tak idziemy szybko.
Dlatego jedziemy szybciutko.
Tak, no. I tak właśnie tędy jest wejście do miasta. Po drugiej stronie jest kościół cmentarny. My idziemy w stronę zamku. No to chodź, to przejdziemy, przejdziemy. Jak wygląda, no, bo względnie jest standardowe, raczej belkowe. Chyba nawet beton obecnie wylany. Ładne wejście do miasta, do Darłowa.
Także nie można.
Eee, wejście za, za chwilę zaczyna się deptać. Tu jeszcze jest fragment, gdzie samochody jeżdżą, ale za chwilę wam pokażemy. Jest już spokojnie, tam nie ma przejazdu, jest jeden przejazd oznaczony, więc w Darłowie jest, wiadomo, miasteczko turystyczne, tak, historyczne też.
Tak.
I co, będziemy zwiedzali, będziemy oglądali, korzystając z czasu feryjnego. Pogoda może trochę nie dopisuje, no ale słuchajcie, to dla S K. Chodź panie Zmysło, chodźcie moi drodzy, bo tak widzicie, że cały czas wam zabieramy czas antenowy, cały czas was ten zagłuszamy.
A ja nie wiem, co ja mam powiedzieć o jakiejś tam bramie kamiennej. No jest ciekawe, to jest ciekawe, no to jakby to, że wciąż jest na tyle użytkowana, że pod nią jest zwykła droga. To się nie zdarza często w miastach po prostu.
Tak, to jest ładnie, można po prostu samochodem i jak my będziemy, bo samochód zostawiliśmy niedaleko na parkingu, jak będziemy wyjeżdżali, to przejedziemy przez tą bramę, więc może nagramy
Wyjeżdżać, tak.
Uuu.
jeszcze trzy sekundy przejazdu.
Już zbliżamy się do bramy.
Brama wysoka, zwana kamienną, przejeżdżamy pod nią, wyjeżdżając ze Starego Miasta Darłowa i kierując się oczywiście, co prawda nie mamy jeszcze Berdacha ani innych takich
Proszę bardzo. Wyjeżdżamy.
Tak.
cudów, ale może coś będzie widać.
Z ciekawych rzeczy to jeszcze oczywiście, e, proszę za mną, chciałbym,
A.
Proszę, proszę za przewodnikiem.
chciałbym przedstawić rodzaj, e, prawda, sztuki subkultury miejskiej, J P i Korona. To znaczy, że Jan Paweł był królem. Tutaj Hugo wraca do Polsatu, znaczy się
O nie.
Ale bez błędu, warto, warto, warto zwrócić uwagę, że poprawnie napisane, nie jak zwykle.
Znaczy nie wiem, to C to jest coś innego, czyli nie wiem, ciężki Hugo wraca do Polsatu. No cokolwiek, jakby to są dwie litery, więc C i H znaczy coś innego, no nie wiemy.
Dobrze, ale myślę, że zaprosimy was, zaprosimy was bardziej na starówkę.
Myślę, że się będziemy domyślali. Witamy teraz na, na rynku w Darłowie, tak, przed nami tutaj ratusz miejski, obok fontanna rybaka. I chodźmy przejść kawałek po, po mieście tutaj.
Przejdziemy się, możemy pokazać tutaj trochę szerszy rynek, ale idziemy, w, kierujemy się w stronę Kościoła Mariackiego. Także idziemy w tą stronę. E, mamy fontannę, widzicie? Wirtualne zwiedzanie Pomorza z S K. Także jest pan starosta, jest ekipa.
E, fontanna nie nazywa się, nie nazywa się jakoś strasznie oryginalnie, to jest fontanna rybaka. I faktycznie wokół są wmurowane, może zaraz pokażemy, chyba gatunki ryb występujące w okolicy, tak? Bo ktoś z nas okonia widziałem, ale chyba są też inne. O, zobaczmy, jest tu śledzik, o, zobacz.
Nawet e, z nazwą po łacinie, tak.
I po łacinie. Tak. Obok sandacz.
Tam jest sandaczek i różne inne.
Inny rybolek.
Tak, to
Tak, pokaż jeszcze nam tutaj Urząd Miejski, z ra- ratusz. Mamy, proszę bardzo.
jeżeli jeszcze...
Dajcie panu Wojciechowi się powiedzieć też.
Darłowskie Stare Miasto.
Tak, jeżeli chodzi o jeszcze fontannę, to jak wiadomo jest to fontanna rybaka, ale co ciekawe, na jej górze widnieje posąg właśnie rybaka.
Nie wiem, to miało być śmieszne.
My idziemy w stronę już kościoła.
Korzystając z tego, że nikogo akurat nie ma w kościele, to nakręcimy dla was krótki kawałek tutaj w kościele mariackim w Darłowie. Pamiętajcie, żeby odwiedzając kościoły zachować się właśnie z kulturą i spokojnie. Chcę wam pokazać, zwrócić waszą uwagę przede wszystkim na e, bardzo ładnie rzeźbioną renesansową ambonę z roku tysiąc sześćset osiemdziesiątego czwartego. Tutaj faktycznie po dziś dzień ambona i te schodki wejścia bardzo ładnie wyglądają. Większość tutaj założeń jest już późniejszych, trochę barokowych, tak jeżeli chodzi o ołtarz, czy, czy rzeźbiony krucyfiks, czy, czy inne te. Wiadomo, sama bryła budynku jest gotycka. Ładnie pomalowana, ładnie odrestaurowana.
Tak, pokażę teraz. Zbliżymy się do samego ołtarza.
I możesz na końcu powiesz pokazać te osiemnastowieczne organy, które są naprzeciwko, to założenie organowe. Też ładnie bogato zdobione. I któryś z tych żyrandolów z aniołem też jest jakieś wyjątkowo zabytkowe, ale nie wiem, czy to... Nie, czy, czy to chodzi o tą nad, nad tą amboną? Nie wiem, tutaj.
No dobrze, nie wiem.
No warto wejść, warto odwiedzić, tylko uwaga, bo wejście otwarte, które widzieliśmy, było od strony wieży, a nie od strony miasta. Także można się odbić, ale warto zobaczyć. A kościół obecnie nosi wezwanie Matki Boskiej Częstochowskiej. Tutaj jest. Znajdujący się również w kościele mariackim w Darłowie Mauzoleum Pomorskie, tak to jest nazwane. Są tutaj grobowce przede wszystkim króla Eryka.
Oraz tak, księżnej pomorskiej Jadwigi i Elżbiety.
Tak, król Eryk to był tutaj w piętnastym wieku słynna postać. Tak, a Eryk Pomorski, król Skandynawii, książę Pomorza. Jak, jak na jego grobie jest napisane, z Bożej łaski król Danii, Norwegii, Szwecji, Słowian, Gotów to już może jakoś, ale Danii, Norwegii, Szwecji i tutaj Pomorza to na pewno.
Książę Pomorza. No, na tych, na tych terenach i Słowianie, i Goci mieszkali, jakby nie spojrzeć.
No ja wiem, ja wiem.
To jest bardzo ciekawa postać i bardzo mało znana w kraju. U nas się o tym w Koszalinie czy w okolicy wie, słyszy, no bo że zamek w Darłowskiej jest zamkiem króla przynajmniej trzech narodów. Natomiast pewnie mało kto z was kojarzy. Myślę, że to jest ciekawa ciekawostka. A sama postać...
Tak, i to był bardzo, bardzo międzynarodowy król. Jego, jego żona to była córka króla Anglii. E, tak, różne żony, jak widzę.
<laughs> Tak, natomiast no, sam, sam, sam król Eryk z dynastii Gryfitów, tak, objął, objął, objął Skandynawię, a pod koniec życia, znaczy potem został obalony, tak, krótko mówiąc, potem został obalony, przez parę lat osiadł na Gotlandii i zajmował się piractwem i łupiestwem morskim, a ostatnie lata spędził się tu w Darłowie, na Darłowskim Zamku i w Darłowskim Kościele Mariackim jest pochowany wraz z żoną.
Dokładnie.
Także
A i tutaj jest jego grobowiec.
jest portret oczywiście, no, pewne pewnie wyobrażenie artysty, a ten środkowy sarkofag należy do króla Eryka.
Dobrze.
Także nie tylko na Wawelu znajdują się w Polsce krypty królewskie. Taka ciekawostka.
Kościółek Świętej Gertrudy. To jest, e, tutaj historia tego kościoła jest dosyć zacna. E,
Tak, jest to świątynia wzorowana na świątyniach Grobu Pańskiego. Znaczy bezpośrednia inspiracja przyszła z Anglii, tak? Tutaj dzięki żonie króla Eryka.
tak, tak. Król Eryk w roku tysiąc czterysta dwudziestym, czy w okolicach dwudziestego czwartego wyjechał na krucjatę, wrócił i zbudował na planie e, grobu pańskiego z rotundą.
Tak, tak. Jest, nazewnictwo już jest bardziej lokalne, bo to jest pod wezwaniem świętej Gertrudy, tak samo w Koszalinie jest kaplica świętej Gertrudy. Ogólnie to jest popularne w tych, na tych terenach wezwanie kościoła, kaplic.
Tak.
I tak samo jak u nas to pełnił, u nas ten kościółek pełnił funkcję cmentarną, tak samo tutaj stoi, <laughs> stoi po dzisiaj na cmentarzu.
Tak, jesteśmy na cmentarzu, więc tak tylko na szybko chcemy. E,
I co charakterystyczne, no, znajduje się poza murami miejskimi, tak? To jeszcze wypełniając starożytne edykty cesarskie, tak, budowano, budowano cmentarze zawsze poza murami miasta, żeby, żeby no wiadomo, nie, zaraza się nie szerzyła i tak dalej. To są chyba jeszcze, jeszcze starożytne.
dokładnie, także to jest akurat konstrukcja dachu z tysiąc sześćset dwudziestego, a sam kościółek dwunastoboczny e, no z lat z piętnastego wieku.
Niestety zamknięty w środku, więc nie pokażemy wam.
Zamknięty, więc pokazujemy tylko na zewnątrz. Tutaj jeszcze wielkie rozlewisko, tam zamek.
Panorama na zamek, tutaj spiętrzenia wody.
Tak, spiętrzenia.
Już sekundę.
Już, a tutaj po moście jeszcze tramwaje wodne, o widzicie. Na tramwaj wodny się raczej nie załapiemy, ale tak. Dziedziniec zamkowy.
Tutaj część wystawy chłopskiej. Pejzaże. Pejzaże i obrazy różne. Proszę bardzo, poczet, poczet książąt i królów, Piastów. To ja. Jesteśmy w dawnej kaplicy zamkowej. Czy to jakaś kiedy niegdysiejsza mini zakrystia? I tu przejście w środku murów, to takie już typowo zamkowe.
Wiesz, no przecież, żebyś nie musiał zawsze, wiadomo, wiesz, galeryjka pewnie też była tak oficjalna, ale żeby, wiesz.
Wiadomo. Żeśmy długo spędzali, makieta i dużo różnych historycznych.
A tak sobie i tak
Detronizacja i pirackie życie. Kontakty, widzicie, potencjalny sojusz, no taki sojusz od Islandii do Krymu to by się chciało. Walka z Hanzą. Nie wiem, czy coś będzie widać z napisów. Kto będzie chciał zapauzować, przeczytać, to przeczyta.
Hmm.
Podróże Eryka Pomorskiego.
Pomorskiego. Nie no, bardzo postać, którą, wiesz, mało się u nas słyszy, a wiesz, a myślę, że warto, warto to, wiesz, my mamy teraz misję krzewić.
Tak, teraz my będziemy panowanie.
No wiesz, ale to jest śmieszne, że u nas jest niedaleko przecież w szkole, nikt jest, nie wiem, nikt pojęcia, gdzie zajść dalej, w ogóle takie postacie.
Tak, u nas w szkole na historii to się więcej, więcej spędza się na losowe fakty niż, niż na lokalną historię.
Te. Tak, to jest, to jest historia, która się, wiesz, to jest materiał przecież na serial, jakiś, wiesz, serial Netflixa, to jest idealny materiał, tak? O, wiesz, młodym, młodym, o młodym królu, wiesz, młodym, młodym księciu, który...
No ten, bo Eryk. Ta, Eryk, który ponad czterdzieści lat był królem, potem dziesięć lat, potem dziesięć lat był królem piratem, a na końcu osiadł w Darłowie i mieszka.
Tak. Tak, a na końcu się tam Darłowie rządził Ziemi Świętą i ogólnie, wiesz,
Tak, był na krucjacie, był na wszystkim.
<laughs> Jak było, tak.
Dogadywał się z, z cesarzem Bizancjum i innymi. <laughs>
O, wiesz, rok tysiąc czterysta dwudziesty dziewiąty, zjazd monarchów europejskich w Łucku w Królestwie Polskim. Przyjechał tam Eryk Pomorski, Jagiełło Zygmunt, cesarz Zygmunt Luksemburski, książę moskiewski Wasyly i tam, wiesz, mistrz...
Legaci papieski, metropolici kijowscy, chanowie Tatarów, hospodar Wołoszczyzny.
Tak. Tak. Wielki mistrz Zakonu Żydowskiego, wszyscy tu chcieli. Przecież wszyscy mieli akurat, wszyscy mieli ten sam pomysł, <laughs> trzeba rozwalić Turków.
No. Tak, wszyscy się dogadali na Turków i bardzo...
Znaczy w końcu nie wyszło, bo niespecjalnie wyszło, ale... Przyniósł siedzibę stolicę Danii do Kopenhagi na przykład.
No.
Szczecinek, o. No to w Szczecinku.
A tu jakaś ostatnia data.
No to ten wóz, ten zjazd, wiesz, ten...
No, a wszystkie podróże.
O, masz tutaj wszystkie zamki jakieś odwiedzone. No ale masz też, wiesz, Imperium Osmańskie tam po prawej i wiesz, Ziemię Świętą, tak?
O, tu mamy.
Morze Śródziemne.
I Ziemia Święta.
Także wiesz.
Proszę bardzo, tutaj też zamkowe łoże z baldachimem zachowane. Wiadomo, nie ma, nie ma baldachimu do ziemi, bo jak wiemy, baldachim tutaj bardziej pełnił rolę utrzymania ciepła w łożu, dlatego był do ziemi.
No oczywiście taki baldachim praktyczny, ten to jest oczywiście baldachim dla księcia, albo kogoś sobie tak tutaj taki mówiąc i to słudzy cały czas uzupełniali, napełniali, palono, nie było, nie, nie było problemu tego, że było zimno, ale wiele osób raz, że ciężko było mury ogrzać, czy w ogóle miejsca, miejsca, czy żeby trochę oszczędzić na tym, na, na opale właśnie można było.
Tak, ten to jest dekoracyjny baldachim.
Tak, no wiesz, baldachim ty sam produkujesz trochę ciepła, jeszcze można było zrobić jakiś manewr, robiono takie, wiesz, jakby wsuwano pod, pod, podłoże, często wsuwano po prostu kasetkę z węglami, na przykład z ogniska, czy tam, no najlepiej z węglem, też z węglami, no jakimiś kamieniami rozgrzanymi, to nie chodzi, nie musiało się palić, chodzi, żeby trzymało ciepło, wsuwasz i ciepło ci idzie od dołu przez materac, materac jest ogrzewany, leżysz na ciepłym materacu, a to ciepło, które pójdzie do góry, jest zatrzymywane przez baldachim i, i góry się nie, nie rozprasza.
No.
To jest, nie jest takie głupie, jak no. Może tam.
No.
Wiadomo, że nam się kojarzy pewnie bardziej baldachim z księżniczką z Disneya.
Tak.
<laughs> Natomiast miało to całkiem praktyczne zastosowanie, chociaż oczywiście król Eryk na pewno nie miał problemu z brakiem opału, <laughs> żeby mu to ten, ale, ale wiele osób miało.
Tak. Jesteś. Jadalnia i pancerz. Pierwotnie sala rycerska, czyli główna sala zamkowa, ale w siedemnastym wieku została zamieniona na kaplicę. Czyli tamta kaplica górna, mała już widocznie nie wystarczała i ważniejsze było, ważniejsze było, żeby była większa kaplica, a mniejsza sala, albo wymieniono różne te elementy. Tutaj pewnie całości się nie uda oddać, ale mamy całą tutaj wystawę od mieczy epoki brązu, przez spartańskie, przez różne celtyckie, rzymskie, germańskie i inne. Także jest naprawdę fajna wystawa. Dużo, dużo można poczytać. Nie wiem, czy tutaj da się jakoś... O, jak etapa powstawania stali damasceńskiej. Proszę bardzo. Nie wiem, czy to się da odczytać, nawet jak się zatrzyma. Taki pomarańczowy kolor.
A, jest to będzie kiepsko wyglądało na, wiesz, na nagraniu.
Ale zobaczymy. Miecz bohatera.
Excalibur.
Różne bardziej e, wymysły inne, ale tu jak najbardziej prawdziwe różne warianty, jak to przez średniowiecze, dziesiąty wiek, szósty i inne O, róż, to tutaj już typologia cała to. Tu ktoś musi się lepiej na tym orientować, bo to my się na pewno nie czujemy specjalistami.
Mamy szermierzy, więc ten.
Tak, i już jest bardziej, bardziej średniowieczne niż wczesnośredniowieczne bronie. Oczywiście mamy tylko, jest zapis, że tylko w Biblii Maciejowskiej ten tasak tutaj <laughs> został użyty. I mamy też flamberg i inne wielkie miecze. Już zbliżamy się do bramy.
Brama wysoka, zwana kamienną, przejeżdżamy pod nią, wyjeżdżając ze starego miasta Darłowa i kierując się oczywiście jeszcze tędy bardzo wolno.
Proszę bardzo. Wyjeżdżamy. Zamek zwiedzony, wszystko zwiedzone, teraz bardziej nad morze i coś do jedzenia szukamy.
Zobaczymy latarnię morską, zobaczymy, no, wesołą okolicę. Kolejna w lewo, dobra.
Tam za budynkami kościół Świętej Gertrudy.
Który też wam gdzieś nagraliśmy i pokazaliśmy.
Dotarliśmy nad morze. Kapitanat portu, jest port,
Tak, jest most zwodzony kładka, której nie pamiętałem, że tu leży.
most zwodzony.
No niedawno, a może już od jakiegoś czasu. Właśnie ten most samochodowy jest trzy kilometry do tyłu w mieście.
Tak, ale kładką można przejść.
A my jesteśmy, my jesteśmy dokładnie w Darłówku Wschodnim.
Darłówko Wschodnie, czyli dzielnica Darłowa. A proszę, jakie apartamentowce.
To jest Darłówko Zachodnie. Tak. Dla ułatwienia po drugiej stronie kanału jest Darłówko Zachodnie, także mamy...
Tak, także tutaj proste, proste rozgraniczenie dzielnic.
Tak. Idziemy w stronę latarni morskiej.
Idziemy w stronę falochronu.
Też to jest szumna nazwa i... Ale tak.
O, już ją chyba tam powoli, powoli już ją chyba widać tam za.
Nazwa to... O, tak, tak, tak. Tak, będzie falochron.
Dobra, to do niej, to do niej właśnie idziemy. Jesteśmy, jest latarnia i urząd morski niby w Szczecinie, jednak w Darłowie.
A...
Wiadomo. O, ale szkwał nam nas przyszedł.
Portu...
Ja to mam nadzieję, że nam te wzburzone wody nawet tutaj fale, docie fale docierają.
Uwaga! Ludzie pływają, patrz na nich!
Tak, tak. Także idziemy, no pogoda nie, nie zazdrośćcie nam pogody nadmorskiej.
Ale zaraz będzie, jak będą relacje z, wiesz, z morza buczącego przy wyjściu.
Tak. I zaraz idziemy w stronę falochronu. Jesteśmy! Huczy! Dosyć mocno wieje. Piękne wejście do Darłowa.
A tak, jesteśmy przy wyjściu z portu w Darłowie!
Przy wyjściu z portu.
Deszcz się wzmógł, wiatr coraz mocniejszy. Teraz panie przed nami!
Chwilę.
Tak.
Tak, właśnie na drugi falochron.
Pamiętacie odcinek o morsowaniu? Teraz mamy morsowanie premium.
Uuu. No co, nie tak. Dobra, my się też zbieramy, bo zaraz nam... O, poczekajcie jeszcze do...
Zaraz to zdmuchnie.
Do kaczuszki.
No jeszcze kaczuszki! A pani kaczuszka mówi, teraz spokój, dzisiaj piękna pogoda.
Jest! A, chillera. Znaczy nie wiem, czy to kaczka, ale ptak wodny.
Myślałem, że będzie zabawa wiatr.
Dobrze. Wrac... Co to?
Nie pyta się, co to
Jeszcze już późniejszą porą na, na moście uspokoiła się trochę woda i myślę, że nasza myślę, że nasza dzielna ekipa się żegna z wami serdecznie bardzo.
Na moście zwodzonym! Tak, już tam nie wieje, już nie pada. Powoli się żegnamy, tak?
Tak, musimy się szybko żegnać, bo zaraz most się podnosi do
Ale pokaż jeszcze tam, wiesz, wnętrze miasta. O!
<laughs> Zaraz się nam
góry.
O, o, czerwone światło już jest.
podniesie most. Czerwone światło, idziemy.
Tak, tu jest właśnie środek mostu, można zobaczyć.
Tak, tu się otwiera.
Podnosi.
Także my się żegnamy, Sarmata się żegna, ja się żegnam.
A tam? Okej, nie widzę za bardzo jednostek pływających, ale gdzieś tam stoją po basenach pochowane.
Stoją, stoją kutry, stoją różne. Schodzimy z, z mostu zwodzonego.
Kulturę rybackie na Wybrzeżu Doroszowym widzieliśmy.
Tak.
Było tam.
I się żegnamy z Darłowem. Także trzymajcie się i cześć!
No. Cześć, cześć.
I żaglowce, coś co my tutaj bardziej doceniamy. Szkuner Albatros, o widzicie. San Luis. Widzę takie rekonstrukcje znanych statków. I to widzę takie bardziej, co to są Santa, tak, to są wyprawa Kolumba w trzech stankach. No rzeczywiście, jak się popatrzy na tą Ninę szczególnie, to rzeczywiście takim statkiem przez, przez Atlantyk ciężko, ciężko. Mapa łowisk na, na Bałtyku, kutry i różne wystawy
No wiesz.
kutrów.
Wiadomo, masz działający z lat, wiesz, pięćdziesiątych, aż do dziewięćdziesiątego, aż do dziewięćdziesiątego szóstego roku. W dziewięćdziesiątym szóstym roku, wiesz, z generatora prądu.
Mhm.
No tak był długo w służbie, aż pięćdziesiątego czwartego.
Proszę bardzo, mapa Księstwa Pomorskiego. To jest z roku pierwsze wydanie tysiąc sześćset osiemnasty, drugie tysiąc siedemset pięćdziesiąty ósmy. To nasze ziemię. Wciąż, wciąż płaczemy, bo tu Jamno jest, widzicie, z otwartym portem.
Tak, jest port handlowy w Jamnie.
Niestety teraz to jest zamknięte. Jest, mamy tu Kolberg, mamy tu Bel, Belgard, gdzieś go przed chwilą miałem.
Kolberg. Belgard.
E, o, tu jest Belgard.
Masz
Nasza, nasza miejscowość rodzinna chyba trochę, trochę przesunięta, krzywo jest, ale jest, są różne.
krzywo wyszło. Tak się śmiejemy, że wiesz, ale jest dużo tych miejscowości małych, mówię, no takich, wiesz, Bonin pod Koszalinem, tak, Man, Manów, tak, zobacz.
Bonin, Manów i różne, różne miejscowości mniejsze.
To masz, to masz Górę Chełmską?
Dobra, pokaż jeszcze zachód Księstwa Pomorskiego.
Tak, masz takie Szczecin, wiesz, tutaj,
Tu.
No Koszalina nikt nie uważa wtedy za ważny, bo na przykład
Nie.
wiesz, generalnie,
inne są tutaj wyrysowane na boku.
Pomeranie, o, wyspa Ru-, Rugia.
Inne są tutaj wyrysowane miasta jakby i ich tam.
Aha.
wiesz,
Treptow Wolgast. To już trochę.
Wołogoszcz trzeba było z kolei, ale to, co się, coś, coś, co się dzieje z Zalewem Szczecińskim, to jest w ogóle wesoła sprawa.
D. Demmin. O, Zalew Szczeciński widzę, ogr nabrał na Achterwater.
No teraz wiadomo, że było ciężko, chociaż wiesz, jestem ciekawy, na ile się mogła zmienić rzeźba terenu Zalewu Szczecińskiego, chociaż akurat mogła trochę zmienić, a na ile to jest niedokładność jednak wymiaru.
Znaczy też zakładam, zakładam, że to na przykład, że na przykład zalew trzeba było powiększyć, żeby go dobrze oddać, a na przykład losowe południowe wioski, <laughs> już ich tam nie zależało, żeby im tak, żeby im tak oddać dobrze.
To będziemy, to będziemy smok.
Jest.
Baltics.
Polonia, wiesz, jest ten, że granica to jest Polska.
Polonia.
Mamy granicę chyba nad Stropkowami to jest, wiesz.
Polonia, tutaj jest co? Mar...
Marchia.
Marchia.
Marchia, miałem, wiesz, ludzie, wiesz, nowa Marchia dawna.
Marchia, Pol... A tak, tak, Marchia. Jest nasz. Kol... Koslin? Koslin chyba.
Tak, no.
Koslin, tak, Belgard. Tu nasza okoliczna.
Tak, jest tam Goleniów na, do, Goleniów na dole.
Nieuwstettin.
Inne takie rzeczy, Stolp, Stolp, czyli Słupsk, tak, Stargard.
Goleniów. Tak, Golnow jest. I inne miasta. Stolp jeszcze pokażę.
Tak, Stolp i Kolberg obok, no.
I Kolberg. No. I Stargard. Schemat pieca, który ogrzewał, ogrzewał komnaty, palenisko, wlot powietrza.
I tak, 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 tak.
Wskakujemy do pieca. Tu do góry leci, do góry leci ciepłe powietrze, a tu spaliny wylatują.
Ludu wierny mój, a posłuchaj.